Witam Was na kanale Gotuj z Maszką. Dzisiaj będziemy robić takie pierożki. Dodać koloru i smaku. Jeszcze połowę, a połowę zostaniemy, że będziemy obtaczać. Teraz tak, do tego dodajemy łyżeczkę proszku do pieczenia i dodajemy sól. Dodajemy do tego masło roztopione, ale najpierw wymieszamy dobrze z mąką naszą sól i proszek do pieczenia. Teraz dodajemy masełko.
I teraz ładnie dodajemy wodę, żeby nam ciasto zrobiło się w jedną. Już się ładnie nam klei. I robimy jednolitą ciasto, tak? Widzicie, bardzo prosto to się robi. Dodajemy troszeczkę teraz mąki, żeby ładnie nam to obtaczać. I jak widzicie, ciasto już mam zrobione. Zobaczcie, jakie mięciutkie. Bardzo fajne ciasto. I teraz tak, zostawiamy na 15 minut nasze ciasto. Robimy taką kuleczkę i ciastko sobie ma postać. Teraz dodajemy do szczypiorek do boczku. Przesmażamy to i będziemy właśnie, dodamy to do ziemniaczków, tylko ja wezmę inną sobie miseczkę, żeby było lepiej mieszać. Do boczku dodajemy troszeczkę soli i troszeczkę pieprzu. Ładnie mieszamy i wyłączamy. Do naszych ziemniaczków troszeczkę jak ostygło dodajemy boczek i cebulkę. Dobrze to wymieszać i próbować do smaku. Można dodać soli, pieprzu. To będzie taki farsz nasz z naszymi pierożkami smażonymi. To będzie nasz farsz i poczekamy jeszcze teraz na ciasto. Teraz bierzemy nasze ciasto, mąkę sobie tutaj i będziemy taczać nasze ciasto, tak? Nie ma być za grube i nie ma być za cienkie. Zaraz wam pokażę.
Mniej więcej takiej właśnie grubości. Bierzemy taką szklaneczkę i robimy sobie, wykrajamy kółeczka. Pierożki nie robię duże. Te pierożki fajnie jak się usmażą. Z sosem czosnkowym można. Można jogurt naturalny z przyprawami zrobić, też będzie dobry do tego. Tutaj źle nam się wykroiło. Jeszcze raz. Włączamy sobie nasz olej i będziemy nadziewać nasze pierożki. Troszeczkę sobie tak I teraz bierzemy właśnie widelcem i robimy sobie takie na końcóweczkach. I będziemy nasze pierożki smażyć. Patelnia się olej nam grzeje. O, już jest nagrzana, także będę dawać. Będziemy smażyć nasze pierożki po 3 minuty z jednej strony.
I nasze pierożki już gotowe do jedzenia. Można jeść ich z ketchupem, z sosem majonezowym, z jogurtem. Jakie sosy lubicie? Lub sos tatarski. Na gościny, na urodziny. Po prostu niesamowita sprawa. Bardzo dobre te pierożki. Jak Wam się podobają moje przepisy, subskrybuj kanał Gotuj z Maszką.